Jakie książki zmieniły nasze życie?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, święty monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Dzisiaj najbardziej, póki co, czytelniczy odcinek w Świętym Monitorze. Będziemy mówili o książkach, które zmieniły nasze życie. Ale zanim o nich powiemy, to może takie uwagi wstępne do tego odcinka. Pierwsza taka uwaga, która mi się nasuwa, którą trzeba powiedzieć do kamery od razu, że nie ma tam Pisma Świętego, choć jest to książka nad książkami dla mnie i jest to na pewno najważniejsza książka, natomiast no, to jest dla mnie taka oczywista oczywistość, tak, że Biblia po prostu w tym rankingu jest na top 1 i koniec.
W moim przekonaniu jest dokładnie tak samo. Ona jest w ogóle poza rankingiem. Ja bym jej nigdy nie umieszczał w żadnym rankingu, jeżeli o mnie chodzi, takim subiektywnym moim, dlatego że to nie jest książka po prostu.
Tak. To jest coś więcej.
<laughs> To jest coś więcej, to jest ktoś.
Słowo Boże. Pismo Święte.
No.
I cały czas czytasz.
I cały czas czytam i to jest książka, która się nie dezaktualizuje, <laughs> tak to się chyba mówi. Nie? Nigdy nie było tak, żebym nie wracał, choć tak się nad tym myślałem i patrząc tak subiektywnie, to nie jest książka, którą lubię, którą mi się łatwo czyta.
Tak.
Mam coś takiego, że no, w takim sensie, że
Tak? Aha, no zależy. Ale też zależy jaka księga, no to można by teraz gadać, bo ja na przykład mam takie księgi, które uwielbiam czytać i tak je czytam jak książkę niemalże, no.
no, tak, tak.
Ale no zależy, która księga, też zależy, bo są takie księgi, które są...
Mhm. A ja tak nie mam właśnie, ale właśnie no, w ogóle super.
No.
Chciałbym tak, chciałbym po prostu sięgać po Biblię, tak jak sięgam po te książki, które dzisiaj będą w rankingu, nie?
O których za chwilę.
O których za chwilę.
Mhm.
No.
No dobra, więc to jest taka, myślę, uwaga przedwstępna. Jeszcze jedną bym taką powiedział, że no sporo książek się tutaj nie zmieściło i nie są też to książki najlepiej napisane, największe dzieła sztuki. To są książki, które na nas wpłynęły, więc zupełnie subiektywne <laughs> nasze, nawet nie top 5, tylko po prostu one w pewnym momencie życia na nas jakoś oddziaływały i no, zmieniły nasze myślenie i tak dalej, i tak dalej. To będą książki zarówno z zakresu literatury pięknej, jak i duchowości, teologii, wszystkie książki, książki.
Znaczy ja dokładnie, ja właśnie mam takie podejście do tego rankingu, tak to nazwijmy, takie chronologiczne.
No. Mhm.
Ja będę tak przedstawiał te książki, że po prostu będę leciał od jakby początku mojego życia, w ogóle od początku chyba czytelnictwa <laughs> mojego w pewien sposób jeszcze.
Dobra. W brzuchu mamy, mama czytała. Jak moja mama była ze mną w ciąży, to czytała Władcę Pierścieni.
Mm.
Mamo, pozdrawiam cię. Dlatego jestem fanem.
Nie.
<laughs> Dobra, a ja mam znowu taki ranking, jakby to powiedzieć? No chyba jednak ważności, w sensie, że ta książka piąta, czyli pierwsza, którą wymienię, właściwie idę od końca, tak? To jest najmniej ważna, a ta pierwsza będzie najbardziej ważna, choć one wszystkie są jakoś tam ważne. Dobra, bo już zamieszałem.
Okej.
Lecimy. Więc pierwsza książka, albo piąta, <laughs> u ciebie najwcześniejsza, u mnie najdalsza do top 1. Dla mnie taką książką ważną to Krąg Biblijny Romana Brandstättera. Kojarzysz człowieka w ogóle? Roman Brandstätter?
Kojarzę człowieka i kojarzę Krąg Biblijny, chociaż nie czytałem.
Kojarzysz. Czytałeś Jezusa z Nazaretu może?
Fragmenty. Czytałem Jezusa z Nazaretu, powieść, ale nie doczytałem do końca, chyba jakoś tak.
Powieść. Ona jest ogromna, także Jezusa z Nazaretu oczywiście też polecam, powieść jego.
Jakiś...
Natomiast Krąg Biblijny, dlaczego ta książka na mnie takie wrażenie zrobiła? Ona nie jest za obszerna i to nie jest powieść, to jest właściwie takie jego wspominki i jego relacja z Biblią. I to, co właśnie o Biblii mówiliśmy, to tak pociągnę, że po prostu jak ja to przeczytałem, to sobie pomyślałem, wow, jak ten koleś kocha Pismo Święte, wiesz, jak ten dziadek tam czyta mu te Pismo Święte, nie? Jak on w ogóle dotyka tej książki, jakim szacunkiem ją obdarza, jak o niej mówi, z jaką atencją, z jaką miłością. Wtedy do mnie dotarło, jak bardzo nam tego brakuje, jak bardzo mi tego brakuje, nie? Jak sobie pomyślę o Bibliach na przykład w szkole, jakichś popisanych, wiesz, powytargane kartki, coś tam. Boże, nie? Że po prostu tutaj ten judaizm, który jest po prostu tak związany z tą Biblią, z tą Torą, i to jest tak święte dla nich, naprawdę święte. Jak przeczytałem ten krąg biblijny, to sobie pomyślałem, no muszę zmienić swoje podejście do Pisma Świętego, nie? To musi być, wiesz, miejsce odpowiednie na półce, czy tam na biurku. To nie może być tak, że coś na niej leży, nie mogę, nigdy jej już teraz nie kładę na ziemi, nie wiem, wiesz, no takie rzeczy po prostu jakoś
A w jakim wieku przeczytałeś? Tak to z ciekawości.
Nie, krąg biblijny przeczytałem późno, przeczytałem w seminarium.
Późno. Mhm.
I wtedy też, wiesz, to dla mnie było takie, no Biblię, wiesz, czytasz tu na studia i tak dalej, a tutaj gościu po prostu z taką miłością o niej mówi, nie z taką pasją, wiesz, nie tam, że liczy słowa, ile tam jakiś czasownik występuje, tylko po prostu żywa relacja z Biblią, nie? To do dzisiaj jest to dla mnie takie żywe wspomnienie i taki wzór tego, jak można kochać Pismo Święte.
Zapytałem cię o wiek, a to dlatego, że jeśli chodzi o moją pierwszą książkę na pierwszym miejscu chronologicznie, to jest...
Mhm. Będziesz młody.
<laughs> Będę młody.
Rozumiem, że tak chcesz powiedzieć.
Mam 10 lat.
Dziesięcioletni Piotruś.
Mam 10 lat, leżę w łóżku, na brzuchu, pod kołderką i kładę sobie
Tak się czyta książkę, tak się czyta książkę.
na poduszkę książkę, którą dostałem na 10. urodziny od moich rodziców. I biorę ją i kładę na poduszce, dlatego że chcę zrobić wrażenie na moich staruszkach kochanych, których też serdecznie pozdrawiam. Po prostu <laughs> tak, chcę im pokazać, że potrafię czytać i chcę sprawić przyjemność, no bo to jest prezent urodzinowy.
Mamo, jednak umiem czytać.
Alfred Szklarski, Tomek w krainie kangurów.
Czytałem.
Widzę moment, w którym sięgam po tą książkę. Naprawdę, ja nie wiem, ile miałem, znaczy no wiem, ile miałem lat, <laughs> bo miałem 10 lat. Nie wiem, ile to było po urodzinach. To nie było od razu po urodzinach. Biorę tą książkę, zaczynam czytać i tak się zaczyna moja przygoda z książkami. W ogóle z czytelnictwem.
I to w ogóle takie pierwsze twoje dotknięcie książek.
To pierwsze moje dotknięcie książek z przyjemnością. Znaczy ja dotykam tą książkę na początku z obrzydzeniem, może za dużo powiedziane, ale z niechęcią dużą, dlatego że nigdy do tej pory czytanie nie sprawiało mi przyjemności.
Rozumiem. Czytanie?
Jestem chyba w czwartej klasie, 10 lat, chyba czwarta klasa szkoły podstawowej. Nigdy do tej pory czytanie nie sprawiało mi przyjemności.
To jest ważny moment w życiu człowieka, no jasne.
Jest bardzo ważne. I czytam książkę o młodym chłopaku dla siebie, tylko i wyłącznie dla mnie.
Dla siebie, nie? Nie, że ktoś ci każe, tak? No.
I po prostu od tego momentu zaczynam czytać. To jest pierwszy tom z takiej sagi 9 chyba książek, które, no na pewno 9, Alfred Szklarski napisał o przygodach jednego bohatera, Tomka Wilmowskiego. Tomek stał się moim przyjacielem. Nie pamiętam po ile razy, który tom czytałem, to nawet może niektóre kilkanaście, <laughs> ale ta książka uczyła mnie wartości, takich jak honor, jak patriotyzm, jak przyjaźń.
Ale wiele.
I była też dla mnie jakimś wzorcem męskości, dlatego że to jest historia o chłopaku, który ze swoim ojcem i z jego przyjaciółmi, dwoma facetami po prostu zwiedza świat.
Męska przygoda, tak?
Męska przygoda, męska przygoda, dużo wiedzy, fascynacja geografią, biologią, przyrodą.
<laughs> Bear Grylls. Tak, no.
Niesamowita sprawa.
Pięknie, piękna sprawa.
Tak to się zaczęło.
Dobrze, to teraz kolejna książka moja, to będzie, u mnie to jest czwarta pozycja, bo ja idę od końca.
Mhm.
Rok 1984 Orwella, ewentualnie Nowy Wspaniały Świat Huxleya.
Mhm.
Jakby te książki dla mnie, one są, ja je przeczytałem tak dość blisko siebie i po kilka razy, przede wszystkim rok 1984, to jest dla mnie ważniejsza książka jednak, tak. I pamiętam, że to zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Ludzie, którzy przejrzeli system, <laughs> jakoś też patrzyli w przyszłość, nie? Bo to gdzie w ogóle nasze czasy, a ich czasy, a jednak te książki są nadal aktualne. I nie wiem, która jest bardziej aktualna, w sensie, która się bardziej sprawdza. Czy, wiesz, taka inżynieria biomedyczno, te wszystkie dylematy, które są związane z in vitro, jakimś planowaniem, nieplanowaniem ludzkich zachowań i tak dalej, i tak dalej, czy też ten kapitalizm inwigilacji dzisiejszy, Orwell, to, że wiesz, ta cyfrowa ściana, nie, nasza i no my nie mamy może wielkiego brata takiego jednego, to jest może bardziej rozproszone, ale cała ta sieć jako taki jeden wielki brat, nie?
Mhm.
Big Other, nie mówią na niego podobno, nie? Że te media społecznościowe, social dilemma, nie?
Że ktoś tam siedzi. Mhm.
Social network w ogóle.
Ktoś nami steruje, nie?
Ktoś, a jeżeli nie ktoś, no to coś, nie? I tak dalej.
Jakiś system. Mhm.
No jest to dla mnie bardzo ważna książka i w ogóle super pisarstwo, bardzo jakoś podziwiam też obu tych panów, ich sztukę po prostu.
Super. To w moim życiu zaczyna się okres buntu. To jest dorastanie. I To są książki, które gdzieś w pewien sposób właśnie no, były moją jakąś odpowiedzią na to, co się działo w moim świecie, jakimś wartości, emocji, przeżywania. Trafiłem na Marka Hłaskę, Następny do raju, powieść też.
Nie czytałem.
Marek Hłasko, polski James Dean, człowiek, który przeżył II wojnę światową, miała na niego wielki wpływ od takiej strony negatywnej i zmaga się chyba, nie wiem, z męskością w tej książce, z jakimś takim doświadczeniem bez sensu w ogóle życia, nie? I nawet się nie buntuje. I chyba we mnie też coś takiego było. Był wielki świat emocji odkrywany i właśnie jakby miałem poczucie, że bunt nie jest dobrą odpowiedzią w takim sensie, że on... Że
Nie o to chodzi.
nie o to chodzi chyba. Albo że mi nic nie da, nie? Że już nawet buntowanie się nie będzie odpowiedzią na te moje pytania. No, historia grupy mężczyzn, którzy pracują po II wojnie światowej w Bieszczadach i zwożą drewno samochodami. Ludzie po prostu z historiami po wojnie, no, trudnymi, którzy chcą trochę uciec, nie trochę, no, uciekają od społeczeństwa, próbują jakoś zarobić na życie, próbują się odnaleźć i umierają jeden po drugim, bo tam się nie da przeżyć, nie? Wypadki samochodowe. Oni odbudowują Warszawę, nie? Tak kompletnie poza tym systemem. No to mocna rzecz, mocna rzecz.
Polecasz.
Taka dla mnie, pamiętam wtedy. W ogóle opowiadania Hłaski, bo potem to jest właśnie to, że zaczyna się pewien etap, nie? I potem inne książki zaczynają. Już nie Przygoda, nie Karol May, nie Alfred Szklarski, ale coś głębszego.
Tak, no to dość naturalne, pewnie.
No.
No, dla mnie następnym etapem, czy następnym poziomem, takie top 3, to będą wiersze zebrane Zbigniewa Herberta. Kupiłem sobie wszystkie jego wiersze w jednej książce, zebrane wiersze.
Humanista.
W ogóle poezja jakieś tam role w moim życiu pełni, no przede wszystkim poezja mojego wujka, księdza profesora Jerzego Szymika, pozdrawiam. Także księdza Janusza Pasierba, świętej pamięci, fantastyczne wiersze, ale największą chyba rolę odgrywał jednak Herbert. Odkryłem go w liceum, najlepszym na świecie, w którym uczysz.
Mhm.
<laughs> Tak, i pani fantastyczna profesor, pani Maria Góra, moja polonistka, którą no, wspominam z wielką atencją i w ogóle jest dla mnie wielkim też wzorem pedagoga.
Pozdrawiamy powstańców.
Odkryła tak naprawdę Herberta przede mną. Ja pamiętam, że w liceum dla mnie to było w ogóle, wiesz, literackie odkrycie, nie? Ja czytałem te wiersze na lekcjach, żeśmy coś tam interpretowali, to było dla mnie coś.
Ja byłem zbyt leniwy, że tak powiem, na poezję jeszcze wtedy. Ja chodziłem do technikum, to jest taka różnica między nami.
Mhm.
I wtedy jakby czułem, że tam coś jest, na przykład u Herberta, nie? Że potrafię go zrozumieć, ale zbyt dużo mnie to kosztuje wysiłku intelektualnego.
Tak. To tak, no
No. Wolę powieści, nie? To właśnie wolę wchodzić w taki świat.
Herbert kosztuje, to jest dobre, <laughs> to jest dobrze powiedziane.
No. No.
Ja sobie kupiłem te wiersze zebrane i pamiętam, że w seminarium czytałem dzień w dzień jeden wiersz, nie? Albo dwa wiersze. Po prostu, wiesz, leciałem, chronologicznie leciałem całego Herberta.
Ja miałem dokładnie takie same podejście, ale brałem Twardowskiego, wiesz? Ja przeczytałem antologię Twardowskiego, dziennie jeden wiersz.
Ja nie.
I to jest ten poziom, ta różnica poziomów.
Ale
Znaczy nie poziomów, ale też...
no, nie, no, inna wrażliwość też i inne rzeczy odkrywamy, nie?
No właśnie, to jest, ale fajnie. No.
Natomiast dla mnie w Herbercie, wiesz, jego niezłomność, to, że zawsze dobro, prawda i piękno było dla niego tak ważne i to, co na przykład dzisiaj też się dzieje w Polsce, jak ja sobie czytam Potęgę smaku i on, wiesz, mówi oczywiście w kontekście innego systemu, innych problemów, innych manifestacji czy innych spraw, mówi, że to jest kwestia smaku, nie?
Mhm.
W którym są włókna duszy i chrząstki sumienia. I właśnie ja sobie tak myślę, że to też pod pewnymi względami jest kwestia smaku i jakoś bardzo mocno się w tym Herbercie odnajduję. I polecam w ogóle Zbigniewa Herberta, choć jak powiedziałeś, to kosztuje. Znaczy intelektualnie to jest to niełatwa sprawa do przeskoczenia, ale piękna rzecz.
Numer 3. Dojrzałem chyba intelektualnie, emocjonalnie troszkę w moim życiu.
Tak.
I książka, która ponazywała dużo spraw i jak ktoś śledził te wcześniejsze moje książki, to też chyba odnajdzie pewien klucz. John Eldredge, Dzikie Serce, czyli Tęsknoty męskiej duszy.
Zapomniałem o tej książce.
Tak?
Ale czytałem, no tak.
Dla mnie była przełomem w pewien sposób, znaczy była nowym rodzajem książki, którą zacząłem czytać.
To się w seminarium czytałem.
Ja to jeszcze przeczytałem chyba przed seminarium właśnie.
Przed seminarium. A my to w seminarium czytaliśmy.
Mhm.
No.
Albo już w seminarium. Dokładnie teraz chyba nie powiem.
U mnie był taki etap na roku, że wszyscy to czytali, albo prawie wszyscy moi kumple.
Tak.
<laughs> Wiesz, że to szło po prostu po kolei, ta książka szła i no.
To jest książka, której egzemplarzy kupiłem najwięcej chyba w swoim życiu, dlatego że też miałem taki etap rozdawania tej książki, nie?
Rozdawałeś to. No.
A ostatnio czytałem wywiad z księdzem Pawlukiewiczem Piotrem,
Świętej pamięci.
świętej pamięci, i ta książka też, on chyba w ogóle ją wymienił jako pierwszą w swoim rankingu. On w ogóle jest zapytany o książkę, która na niego najbardziej wpłynęła.
O. Ciekawe.
Ale też widzę, że historia mojego życia jest bardzo, bardzo podobna. Też dużo, dużo, dużo fajnych rzeczy tam znalazłem. John Eldredge, Dzikie Serce, czyli pewna męska tożsamość, odkrywana w kontekście Pana Boga, nie? W Bożym Słowie, w wizji ojcostwa Pana Boga.
Tak.
W takim kluczu psychologia, duchowość, gdzieś zebrane razem, no pewna
Tak. Przeżyć przygodę, uratować piękno i co jeszcze?
piękną i przygoda piękna.
No jesteś trzeciego, ale...
Napiszcie w komentarzach. My nie pamiętamy. Skleroza.
Jak będziesz mówił, to nie będę cię słuchał, tylko będę sobie starał teraz, będę się starał przypomnieć.
No, nigdy mnie nie słuchasz.
<laughs> Dobra, nie, słucham, jestem ciekawy bardzo.
<clears throat> Dobrze. Top 2, top 2. Ja mam na top 2 dwie książki znowu, bo ja tu oszukuję, mam dużo więcej tych książek. <laughs> Ale no, nie wiedziałem, którą dać. Siedmiopiętrowa góra, Tomasz Merton, czy Księga Życia Teresa z Avila. Dla mnie te książki są podobne, naprawdę, nie śmiej się, no choć inna epoka.
Nie, nie śmieję się, nie, ale wiesz dlaczego? Bo czytałem Siedmiopiętrową górę.
Nie. Aha, Siedmiopiętrowa góra na mnie zrobiła potężne wrażenie.
No.
Ten koleś, <laughs> Tomasz Merton, który był, no jest w ogóle świetnym pisarzem przede wszystkim i dla mnie ta książka jest napisana rewelacyjnie.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce przeczytać taką biografię intelektualisty, który się nawraca, to to jest najlepsza rzecz chyba. To naprawdę, no gościu, no studiował na tam Uniwersytecie Kolumbii i potem wykładał jakąś literaturę angielską czy coś, no ale nawrócił się chyba w okolicach 30 jakoś tak. No i pisze o takiej swojej drodze. Siedmiopiętrowa góra to jest taka jego autobiografia od chyba urodzenia do czasu wstąpienia do zakonu. Później jest tam dalszy ciąg, znak Jonasza bodajże czy coś. W każdym razie to jest jego historia, a z kolei Księga Życia Świętej Teresy jest o życiu kobieta po prostu miała w ogóle na mnie potężny wpływ, bo ja też czytałem kilka innych jej książek, też Twierdzę wewnętrzną i tak dalej. Więc te biografie dwie, one jakoś tak bardzo mocno wpłynęły na mnie i wiesz, patrzyłem jakby na swoje życie w kluczu tych biografii, nie? W sensie takim odnajdywałem się jakby w jednej i w drugiej książce biograficznej, tak? Czyli i w Siedmiopiętrowej Górze, i w Księdze Życia, także bardzo serdecznie je polecam. U mnie to jest na drugim miejscu, także bardzo wysoko. Znaczy, no, teraz twoja kolej.
No to u mnie punkt czwarty. Czwarty punkt, jestem w seminarium, drugi rok studiów i z Rzymu do seminarium katowickiego albo na Wydział Teologiczny Uniwersytetu Śląskiego, tak będzie lepiej, trafia młody gniewny dogmatyk prosto z Rzymu, ze studiów, ksiądz doktor Grzegorz Strzelczyk.
O wow!
Z brodą.
Zybyry Odom.
Z brodą wykład z trynitologii, który mamy z nim. Zaczyna się od tego, że dostajemy listę książek, traktatów teologicznych z trynitologii, czyli z nauki o Trójcy Świętej. Ksiądz Grzegorz jakoś je tam przedstawia i mówi, a teraz tutaj taka pozycja dla ambitnych.
O!
Walter Kasper, Bóg Jezusa Chrystusa. Piekło pierwszy wychodzi.
Ambitny.
<laughs> Pierwsze kroki. Znaczy, no, zrobił na mnie wrażenie jako wykładowca.
Ja myślałem, że Walter Kasper.
Nie, <laughs> Walter Kasper to zrobił na mnie takie wrażenie, <laughs> że potem to ten... Ale nie żałowałem, że sięgnąłem po tę książkę. Bardzo spekulatywny, naukowy, ale też niezmiernie precyzyjny, taka niemiecka teologia, traktat o Trójcy Świętej. Coś niesamowitego. W ogóle takie, wiesz, poszerzenie horyzontów, nie? Że ja mówię, wow, tak można.
Jedyny problem z tą książką był taki,
Głębokie teologiczne wody, w których można zatonąć.
w których można zatonąć, niektórych pokonały. Mam nadzieję, że mnie nie. Ale wtedy też zaczęła się taka fascynacja Trójcą Świętą. Pamiętam, to jest taki traktat chyba mój ulubiony, jeżeli chodzi o dogmatykę.
O, tak? Tak.
Tak, tak, Trójca Święta.
A to u mnie chrystologia, ale no Trójca Święta też na pewno.
Super. No. Ale potem problem z wykładowcami z teologii. To znaczy, bo ja chciałem, żeby każdy mój wykładowca z teologii był na poziomie Waltera Kaspera.
Był Walterem Kasperem, a tu psikus.
Mhm. A tak, no. Dobra, <laughs> wątki osobiste. Zatrzymujemy.
Teraz mój numer 1, bo ja idę tak inaczej. Mam nadzieję, że się zorientowaliście w naszej wspaniałej kolejności, że Piotrek idzie chronologicznie, a ja idę od 5 do 1. I mój numer 1 to znowu są dwie książki.
A ja to ograniczam, ja tu mam po dwie książki wypisane.
Ale ja wiem, ja nie potrafię, no.
<laughs> Dobra, dajesz.
Znaczy, one się ze sobą wiążą, dlatego tak je ustawiam jako top 1.
Aha.
To jest Wprowadzenie w chrześcijaństwo, Józef Ratzinger i Teologia Benedykta, ksiądz profesor Jerzy Szymik.
Nie, nie znam. Znaczy pierwszego znam, drugiego.
Nie znasz. Bardzo śmieszne. Tak, to znaczy, tak naprawdę Teologia Benedykta jest o Benedykcie XVI i o Ratzingerze, to jest takie całościowe zebranie jego teologii, więc no i książka, która naprawdę zmieniła moje życie, książka, bo to są 3 tomy, z których korzystałem wielokrotnie na konferencjach, kazaniach, mnóstwo super treści. Bardzo dobrze mi się też to czytało, więc tutaj bardzo też serdecznie polecam. No a Wprowadzenie w chrześcijaństwo dla mnie to jest taka klasyka klasyk. Ja w ogóle Ratzingera uwielbiam, to jest mój ulubiony teolog. Napisałem z niego już dwie prace, licencjacką i magisterską i być może jeszcze nie powiedziałem ostatniego <laughs> słowa. Ale mógłbym tutaj powiedzieć, że duch liturgii, który zmienił moje podejście do liturgii. Mógłbym pewnie podać, wiesz, tom na temat kapłaństwa w Opera Omnia też jest wspaniała naprawdę dla księży lektura, ale Wprowadzenie w chrześcijaństwo polecam każdemu, bo to jest prosta książka, która po prostu omawia wyznanie wiary od początku do końca. On jest taki mniej spekulatywny niż Kasper na pewno, ale jest bardzo też taki precyzyjny, bardzo piękny też język, mnóstwo takich zdań, które się nadają na sentencję niemalże.
Mhm.
Zresztą jest taki profil, polecam poczytać Ratzingera. I tam właśnie wrzucałem jego cytaty, bo naprawdę mnóstwo cytatów Ratzingera się nadaje, wiesz, na takie krótkie perełki internetowe. I dla mnie ta książka no, była jakaś w ogóle takim, wiesz, zmianą w podejściu do teologii. Nie tylko, że jakaś tam historia dogmatów leci po kolei, wiesz. To było takie nudne dla mnie, nie? A tutaj ktoś, kto po prostu wyjaśnia i to robi taką teologię dla ludu, bo to akurat nie jest taka książka, która jest taka może super, to nie jest jego doktorat, to nie jest jego habilitacja, tylko właśnie wprowadzenie w chrześcijaństwo. Chcesz zobaczyć, czym jest chrześcijaństwo? Przeczytaj tę książkę od początku do końca.
A to nie było tak, że, sorry, że ci wejdę w słowo, że Ratzinger tą książkę napisał dla swoich studentów, nie?
No. Tak.
Właśnie i ten, czyli dla ludzi na pewnym poziomie intelektualnym, ale starając się napisać książkę do.
Mhm. Tak. Wiesz, on to pisze w roku chyba 67, więc wiesz, rewolucja studencka, za chwilę będą mu wchodzić na wykłady, przerywać je, nie, tam się dzieją takie rzeczy, no nie chcę powiedzieć jak u nas trochę, ale taki klimacik jest, wiesz, mocno rewolucyjno-anarchistyczny i W Europie i w Ameryce.
Mhm. Mhm.
I no, wprowadzenie chrześcijaństwo dla mnie jest właśnie taką odpowiedzią, taką bardzo spokojną, rzeczową odpowiedzią i pokazaniem piękna geniuszu chrześcijaństwa. No, dla mnie cudna książka, nie za długa, wspaniale się czyta, chyba 3 wydania polskie były, także
I tylko mam takie pragnienie, żeby też coś powiedzieć jeszcze, żeby skomentować, ale myślę, że polecę dalej. Albo nie, dlaczego?
poleć dalej.
Słuchajcie, to widzicie, że ten odcinek jest długi, no to trudno. Jak już ktoś dotarł do tego momentu, to na pewno <laughs> gratulujemy i dotrwa do końca.
Gratulujemy. Medal wiernego fana Świętego Monitora.
Co mnie ujmuje w Ratzingerze, jak go zacząłem czytać, już jako papieża, najpierw jako papieża, potem, znaczy chociaż czytałem jakąś pozycję jeszcze na studiach, jako Józefa Ratzingera, teologa. Dla mnie to jest niesamowite, że ja tak biorę i czytam dwie strony książki i mówię wow. Mi by powiedzenie tego samego, czy napisanie czegoś po godzinach wysiłku intelektualnego zajęło 20 stron.
Mhm. Tak. Tak. On bardzo jest skondensowany.
Ja mówię,
Mhm.
mam taką myśl, ale tam musi czegoś brakować, nie? I potem patrzę na jedno zdanie i mówię, nie, tu nic nie brakuje, bo ten przecinek rozwiązuje problem, który mi się wydawało w pierwszym momencie, że jest jakiś wątek, którego papież jakby nie domknął.
Tak.
Nie? Jako papież, no bo już czytałem Benedykta.
Tak. Jego nazywają Mozartem teologii i to jest dla mnie dobre określenie, bo jest właśnie, to jest takim genialny w tym po prostu.
Niesamowite. Mhm.
No polecam bardzo serdecznie. Jeszcze całe szczęście żyje, oczywiście już ma się różnie ze zdrowiem, ale modlimy się za niego. No i ja jestem mu bardzo wdzięczny. Moje życie na pewno zmieniło bardzo jego nauczanie, a ta książka Wprowadzenie chrześcijaństwo u mnie na miejscu pierwszym.
A u mnie miejsce piąte, ostatnie, ale to nie w rankingu, tylko w odkrywaniu pewnych inspiracji, jeżeli chodzi o literaturę, bo jakby za tymi książkami, które wszystkie wymieniam, tam idzie potem jakby fala innych książek, które jakby szukam w podobnym kluczu.
Mhm. Tak. Mhm.
To jest Helena Kowalska, nie wiem, czy znasz, Dzienniczek, siostra Faustyna.
Pierwsze słyszę.
Pierwsze słyszysz, nie? Książka, z którą walczyłem, znaczy nie chciałem po nią sięgać, nie? Jak słyszałem zafascynowanych tą literaturą moich kolegów w seminarium i koleżanki, studentki, to ja powiedziałem, ja tego nie przeczytam, ja po to nie sięgnę.
No ja miałem dokładnie tak samo. Naprawdę. Ja dokładnie miałem tak samo.
Autorka skończyła 3 klasy szkoły podstawowej, nie? Pisała o swojej relacji z Panem Jezusem. Ja mówię, super, ja mogę czytać Mertona. Ale mówię, nie, jakby nie wiem, czy zauważyliście, ja w ogóle ten odcinek mi dał bardzo dużo, jak układałem sobie chronologicznie te książki i próbowałem wybrać.
Mhm.
Dużo też dowiedziałem się jakby o sobie, znaczy fajnie mi się poukładały. To jest pierwsza kobieta w rankingu, nie? I pierwsza taka duchowość, z której, jakby na którą chyba się nie chciałem otworzyć w pewien sposób. Bałem się może jej też chyba tak, nie?
Mhm.
Natomiast ja nie wiem, co w tej książce jest, ale każdy, kto po nią sięga, jakby podobnie z tych rozmów, które mam, gdzieś prowadzę, to podobnie ją odbiera. To jest nagle coś wciąga po prostu w tą książkę i
Mhm.
No ja powiem szczerze, że mój problem z tą książką był taki, to powiem na głos do mikrofonu, że to jest też pewien rodzaj chyba takiej pychy intelektualnej, nie?
Nie.
Że myślisz sobie, no właśnie, no Mertona poczytam, Teresę od Jezusa jasne, a tutaj dzienniczek i wiesz, i tam są takie zdania, no takie to wszystko jest takie... A potem sobie myślisz, o mój Boże, nie? No co za święta, po prostu...
Mhm.
Już nie mówiąc o tym, że się wkurzałem, pamiętam, ja tak nie mam, <laughs> chciałbym gadać z Panem Jezusem, tak wiesz, na co dzień, nie, że no po prostu jak tak jest możliwe? I chyba ja miałem taki problem z tą książką, ale gdy się do niej przełamałem, no to też <laughs> jest u mnie wysoko w rankingu gdzieś tam, czy no po prostu jest dla mnie ważna, może tak.
Też pociągnęła. Mhm. Mhm. Uczucia, emocje, pamiętam, które się rodziły, nie?
Mhm.
Jak ja to czytałem, nie? Jakby wejście w taką duchowość prawdziwą, nie? Relacji z Jezusem, no dla mnie niesamowite. I jeszcze właśnie jedna rzecz. Ja fragmenty tej książki znałem, to znaczy znałem, bo one na przykład na różnych modlitwach były gdzieś czytane, czy ktoś tam ilustrował swój wykład, nawet naukowy, powiedzmy z teologii duchowości, jakimiś fragmentami tej książki i fragment nigdy na mnie nie zadziałał.
Mhm. Tak. Mhm.
Nawet jeżeli on był jakoś bardzo jak całość, nie?
Aha, jak całość, tak?
To jest, miałem coś takiego, że właśnie, ale chyba to właśnie, tak jak powiedziałeś, jakaś pycha intelektualna i takie zamknięcie, że ja jak już słyszałem, że teraz będzie fragment z dzienniczka, to coś, no jakby już nie próbowałem się modlić tym fragmentem, nawet jeżeli on na jakiejś modlitwie był czytany.
Mhm. A. Mhm. Mhm.
Chyba nigdy tak nie było, że usłyszałem jakiś fragment i ktoś nie powiedział, że on jest z dzienniczka. Albo właśnie usłyszałem ten fragment i wtedy on zadziałał, ale nie miałem zielonego pojęcia, że on jest z dzienniczka.
Mhm. No to też są chyba potrzebne takie doświadczenia, nie? Pan Bóg też jakoś chce pokonać naszą pychę i różne nasze takie bariery <laughs> i daje nam na przykład takie święte jak święta Faustyna. Dotarliśmy do końca.
Domknęliśmy. No, wow.
Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to jesteś zwycięzcą.
To dziękując Ci za twoje zaangażowanie teraz, patron odcinka i nasza modlitwa szczególnie za Ciebie, drogi widzu.
A patronem dzisiejszego odcinka jest święta Teresa z Avila, święta Teresa od Jezusa, żyjąca w XVI wieku, kontrreformatorka, reformatorka zakonu karmelitańskiego, doktor Kościoła, mistrzyni życia duchowego, absolutnie genialna też pisarka, której książki kształtują duchowość katolicką do dzisiaj. I ja czuję też wielki taki osobisty związek z nią, zauważyliśmy.
Zauważyliśmy, patrząc, który to był punkt?
To był u mnie punkt trzeci chyba.
<laughs> Trzeci.
Ja wybiłeś mnie
Okej, wybiłem cię z rytmu. <laughs> Sorry.
nie, drugi, na drugim miejscu.
Drugi.
Także chcieliśmy dzisiaj właśnie za jej przyczyną wołać: Święta Tereso, życzymy wam, żeby wasz monitor były święte.
Módl się za nami. I całe wasze życie. Amen.
Amen.